Rozmowa o 9.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
Rozmowa dnia dzisiaj naszym i Państwa gościem Karolina Rzepecka, dyrektor Inneko SPZ, która administruje cmentarzem komunalnym przy ulicy Żwirowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
A więc temat naszego spotkania jest oczywisty. Zbliża się Wszystkich Świętych, więc właśnie, czy cmentarz jest już gotowy? To jest podstawowe pytanie.
Cmentarz jest na bieżąco przygotowywany.
Mhm.
Na bieżąco opróżniamy pojemniki z odpadów, które się gromadzą. Uprzątamy też liście. Zaangażowany jest dodatkowy sprzęt, dodatkowe zamiatarki, które pomagają nam uprzątać nawierzchnię i także w razie konieczności zaangażujemy dodatkową śmieciarkę, którą wypożyczymy bądź zwrócimy się o pomoc do grupy kapitałowej i będziemy przygotowywać cmentarz tak, żeby na 1 listopada wszystko było gotowe.
Wspólnie z mieszkańcami, prawda? Bo to jest ten gorący okres, kiedy przyjeżdżamy, dbamy o groby naszych bliskich, przygotowujemy je.
Tak.
No właśnie, na przykład wspólne narzędzia. Ja byłem pełen obaw, czy to się przyjmie, czy te narzędzia będą szanowane, czy nie. Okazuje się, że to działa.
To działa. No, bywają zdarzenia, że znajdujemy te narzędzia gdzieś w kwaterach, przy grobach, w krzaczkach, natomiast na co dzień mieszkańcy zwracają te narzędzia i udaje się w jakiś sposób no, utrzymać ten pomysł, żeby można było z niego korzystać.
Mhm.
W tym roku dodatkowo dołożyliśmy też przy stojaczku, przy biurze administracji cmentarza worki na liście, żeby mieszkańcy przychodząc na cmentarz mogli te liście uprzątnąć i złożyć przy boksach śmietnikowych.
Mhm. A co z tymi specjalnymi półkami na znicze?
Ułatwić.
To działa?
Dalej działa, dalej funkcjonuje i tak samo jak narzędzia, no jest dosyć takim w centralnym punkcie są ustawione i mieszkańcy chętnie z tego korzystają, tak?
To się już trochę wpisało w krajobraz cmentarza.
Tak. Nie tylko naszego, jakby no, wszystkie cmentarze albo większość cmentarzy powiela te rozwiązania, więc no, ludzie są coraz bardziej przyzwyczajeni do tego, że takie ułatwienia na cmentarzach można spotkać.
Mhm. Najważniejsze informacje dla gorzowian, przekazujemy je na bieżąco, ale o czym powinniśmy pamiętać? Jak będzie wyglądał rytm życia teraz w tych gorących dniach? W sensie, kiedy będzie można wjechać, kiedy nie, samochodem chociażby?
Przede wszystkim ulica Żwirowa, sama ulica Żwirowa 1 listopada na pewno będzie zamknięta. Przed tym dniem, w zależności od natężenia ruchu, policja będzie decydowała o ewentualnym zamknięciu ulicy Żwirowej.
Jak co roku.
Natomiast jeżeli chodzi o cmentarz, to wjazdy samochodami osobowymi możliwe są tylko i wyłącznie do piątku, tak? Także piątek jest ostatnim dniem, kiedy mieszkańcy będą mogli wjechać samochodem i ponowne otwarcie bram nastąpi dopiero 3 listopada o godzinie 7 rano.
Mhm. Powinniśmy o tym pamiętać. To dla bezpieczeństwa, tak? Dla bezpieczeństwa też słyszałem taką wypowiedź. Chodzi o to, że posprzątaliśmy już groby, żeby się coś nie wydarzyło, tak?
Przede wszystkim dla bezpieczeństwa, bo jest bardzo dużo osób odwiedzających cmentarz, zarówno w godzinach porannych, jak i popołudniowych.
Mieszkańców jest bardzo dużo. Po drugie, kondukty pogrzebowe, które w tych dniach również będą i w sobotę, i w poniedziałek będą prowadzone przez cmentarz, muszą mieć możliwość jakby swobodnego przejścia i rodziny dojścia do miejsca pochówku. A po trzecie, rzeczywiście ze względu na to, że większość z Państwa ma już posprzątane groby, no te wjazdy również nie będą możliwe dla firm kamieniarskich, brukarskich i wykonujących inne usługi na cmentarzu, no żeby nie zmarnować tej Państwa pracy i nie zabrudzić ponownie tych nagrobków, które już zostały przygotowane.
Mhm. Po wszystkich świętych jakby kolejny szczyt, tak? Sprzątanie po wszystkich uroczystościach, po świętach.
Mhm.
Rozumiem, że tam miejsca w koszach nie zabraknie, tak?
Nie zabraknie, zaplanowane są dodatkowe wywozy, wszystko jak co roku jest ustalone na tą chwilę, także sprzątać będziemy, myślę, około 2 tygodnie, a potem mieszkańcy przyjdą na groby, żeby posprzątać znowu te uschnięte kwiaty, więc tak naprawdę płynnie wejdziemy w ten okres przygotowania grobów do świąt, tak.
Do świąt. Mhm. I tak to wygląda. Jeśli chodzi o plany rozwojowe gorzowskiego cmentarza, o to zapytam za chwilę, ale jeszcze taka ciekawostka, zapomniałbym. Grobonet to jest specjalne miejsce w internecie, gdzie możemy znaleźć członka rodziny, osobę, którą szukamy, jej grobu.
Mhm.
Wczoraj, szczerze mówiąc, po raz pierwszy zajrzałem, sprawdziłem, to naprawdę działa.
Tak, rozpoczęliśmy współpracę od zakupu programu do administrowania cmentarzem. Natomiast kolejna decyzja to była rozbudowa tego programu o panel właśnie wyszukiwarki, nowej wyszukiwarki, ponieważ wcześniej istniała inna jej wersja. I teraz no rzeczywiście jest to bardzo pomocne narzędzie, mieszkańcy z tego korzystają, natomiast jeszcze nie wszyscy wiedzą, tak, ale jest to bardzo intuicyjne i w bardzo łatwy sposób do grobu można dotrzeć.
Nie trzeba błądzić, szukać, dopytywać. Mhm.
Po prostu słuchając poleceń nawigacji, ona doprowadzi do samego grobu osoby pochowanej, prawda?
Wystarczy mieć tylko przy sobie smartfona.
Tak, tak, wystarczy mieć smartfona i włączoną opcję lokalizacji.
Mhm. To przypomnijmy jeszcze raz, strona internetowa.
Mhm. www.gorzow.grobonet.com i tam w panelu klikamy w wyszukiwarkę, wpisujemy imię i nazwisko osoby pochowanej, no i dalej już po prostu powinniśmy się kierować wskazaniami tej nawigacji.
Mhm. Ja dobrze zrozumiałem, że jeszcze nie wszyscy wiedzą, to znaczy, że nie korzystamy z tej wyszukiwarki tak, jak można by było?
Nie, są osoby, które rzeczywiście czasami przychodzą do biura pytać o pomoc w odnalezieniu miejsca i są zaskoczeni, kiedy dowiadują się, że takie narzędzie jest.
Mhm. Co z planami rozwojowymi, inwestycjami, rozbudową? To są pytania, które pytają gorzowianie.
Mhm.
Pani musi mieć informację, na ile jeszcze lat starczy miejsc planując, prawda? Choć rozbudowa cmentarza jest w gestii właściwie miasta.
Tak, tak. I sukcesywnie, cmentarz jest sukcesywnie rozbudowywany, także nie było jeszcze takiej sytuacji, żeby tego miejsca miało zabraknąć i teraz również nie zabraknie. Tak naprawdę inwestycja jest już na ukończeniu.
Zostanie oddanych około 1500 nowych miejsc. Jest wybudowane również kolumbarium, w planach są kolejne, więc jesteśmy akurat w miejsca zabezpieczeni i o to po prostu no nie martwimy się na tą chwilę.
Mhm.
Mhm.
To także infrastruktura, która musi być zapewniona, tak? Rozumiem, że to są koszty w dzisiejszych czasach.
No tak, wszystko się wiąże z kosztami, tak? Także infrastruktura, która tam jest i oświetlenie, które jest wybudowane na nowej części cmentarza, no to wszystko się wiąże z kosztami, ale także, no mówię, musimy zawsze też myśleć o bezpieczeństwie i o komforcie osób, które ten cmentarz odwiedzają, więc
Mhm. Czyli świateł nie może zabraknąć.
no akurat aleja główna jest taką reprezentacyjną aleją i tutaj lampy są. Jest to też przedłużone na rozbudowywanej części cmentarza. My z kolei w przyszłym roku w ramach swoich planów chcemy wymienić oprawy oświetleniowe w Alei Głównej na LEDowe, tak żeby też jakaś oszczędność w rachunkach i przede wszystkim jakby no ta oszczędność, która w tym trendzie globalnym, tak, który mówi o oszczędzaniu energii, gdzieś też się wpisać.
Mhm. Parkingi przygotowane, miejsca również. Przypominamy o możliwości komunikacji, prawda?
Mhm.
MZK zawsze stoi na wysokości zadania i chyba najłatwiej dostać się po prostu komunikacją miejską.
Zawsze najłatwiej, tak? Także mówię, nie blokujemy tej ulicy Żwirowej, nie blokujemy dojazdu. Parking A, czyli ten przy bramie głównej, jest oczywiście przeznaczony zawsze dla osób niepełnosprawnych i ewentualnie dla osób dojeżdżających taksówkami. Jak musimy i oczywiście nie ma innej możliwości, no to jest taka opcja. Natomiast zawsze najłatwiej i chyba najszybciej jest dostać się bądź pieszo, bądź oczywiście przy pomocy MZK.
Mhm. No i też jeszcze apel wszystkich służb. Myślę, że warto cały czas przypominać. Uważajmy na siebie, bądźmy ostrożni, tak, szczególnie w tłoku, bo no, są tacy, którzy wykorzystują po prostu takie sytuacje.
Tak, musimy uważać na siebie, musimy uważać na rzeczy osobiste, które ze sobą przynosimy. Absolutnie nie pozostawiać ich bez opieki, ponieważ co roku do biura obsługi klienta zgłaszają się mieszkańcy, <laughs> bądź ci, którzy znaleźli gdzieś porzucone torebki, prawdopodobnie może już po kradzieży, bądź osoby, które właśnie tych rzeczy poszukują, także ani na chwilę po prostu nie spuszczajmy tych rzeczy z oka, a najlepiej nie nieśmy i nie zabierajmy ze sobą rzeczy wartościowych.
Mhm. Jasne, ale takie zagubione rzeczy czasami rzeczywiście trafiają do państwa i można je odebrać?
Tak, tak. Tak, trafiają czasami do państwa, także jeżeli coś zginie, to albo nasze biuro, albo miejsce, gdzie ochrona po prostu dyżuruje. To są dwa takie miejsca, w których rzeczywiście no, w pierwszej linii powinniśmy zapytać, czy coś się nie znalazło. Nie?
Mhm. No i Straż Miejska zapowiada, że będą dodatkowe patrole, choć oczywiście teren nekropolii jest ogromny, więc trudno, żeby gdzieś na każdym rogu byli strażnicy miejscy.
Mhm.
Na koniec przypomnijmy, do piątku możemy jeszcze wjechać samochodem.
Tak. Do piątku, do godziny 15, po godzinie 15 w piątek nie będzie już takiej możliwości.
Mhm. Mówimy o samym terenie cmentarza, nie o parkingach.
Tak, mówimy o samej bramie i o osobach, które najczęściej korzystają. To są osoby uprawnione Do bezpłatnych wjazdów, czyli osoby niepełnosprawne bądź po 70 roku życia. One najczęściej korzystają z tej możliwości wjazdu na cmentarz.
No i proszę słuchać komunikatów w Radiu Gorzów. Będziemy na bieżąco informować, czy jeszcze policja wpuszcza na parking, czy już nie, a najlepiej komunikację miejską. Karolina Rzepecka, dyrektor Inneko SPZ, gościła w studiu Radia Gorzów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.